Proszę Państwa, jeśli można, ze względu na to, że mamy niewiele czasu na pobyt na tej sali, ze względu na to, że będą się tu odbywały kolejne spotkania, kolejne zajęcia, musimy ograniczyć się do dosłownie paru minut, które chciałbym w pewnym sensie zagospodarować. Chciałbym serdecznie w imieniu obecnego dyrektora, jak i w swoim własnym, organizatorów tej wystawy, przywitać przybyłych twórców i naszych gości. Przypomnieć, że jest to już drugie spotkanie przy okazji tej wystawy. Pierwsze spotkanie miało być spotkaniem otwierającym wystawę. No, nie doszło do skutku ze względu na małą frekwencję. Dzisiaj ta frekwencja jest znacznie większa, a może to nawet i dobrze właśnie, że spotykamy się nietypowo na zamknięcie wystawy, gdyż już mamy pewne refleksje i uwagi w trakcie dość długiego trwania tej wystawy, bo blisko 3 miesiące ta wystawa trwała. Muszę Państwu powiedzieć, co niezmiernie Was ucieszy, że chyba jak żadna inna wystawa miała szalone powodzenie, gdyż na tej sali bez mała codziennie przewija się dziesiątki, ba setki osób, które przy okazji pobytu tutaj na tej sali, zebrań i innych, mają okazję zobaczyć pracę naszych twórców dotyczących ziemi jędrzejowskiej i okolic. Nie chcę nic mówić na temat samej wystawy, bo jest to zbędne. Zresztą to, co miałem do powiedzenia, napisałem w skromnym katalogu, który Państwo dostaniecie. Natomiast chciałbym już tak poza tą częścią oficjalną zwrócić się do Państwa z kilkoma propozycjami. Kończy się mniej więcej rok. Dom Kultury w stosunku do nas, do grupy twórców, miał pewne propozycje i ma jeszcze te propozycje. I chciałem się zorientować, jak Państwo przyjmą tą propozycję. Po pierwsze, chcemy tradycyjnie, chociaż były lata przerwy, tradycyjnie w miesiącu grudniu zrobić przeglądową wystawę dorobku, całorocznego dorobku wszystkich naszych twórców. Z tym, że w roku ubiegłym wymyśliliśmy taką formę, na Przegląd połączony z konkursem na najlepszą pracę debiutanta. W tej chwili praktycznie nie ma tych debiutantów. Poza tym dochodzimy do wniosku, że dlaczego pozostali ludzie, którzy malują, którzy pracują, nie mogą startować w konkursie. Jest propozycja, żeby zrobić przegląd, całoroczny przegląd z konkursem na najlepszą pracę, jaka powstała w roku 93. To jest jedna propozycja. Druga propozycja. Nosiliśmy się z zamiarem i w dalszym ciągu myślimy o tym, o konkursie. Wprawdzie przez kilka kolejnych lat ogłaszane konkursy nie wypalały. Domyślamy się, że może przyczyną tego było zawężenie tematu, bo jeśli ktoś specjalizuje się jedynie w pejzażu, a temat konkursu dotyczy na przykład architektury czy postaci ludzkiej, no to już te osoby nie mogą wziąć udziału. A ubiegłoroczna wystawa, ta przeglądowa, grudniowa, pokazała, że wiele, wiele osób malujących po prostu podpatruje dzieła wielkich mistrzów, kopiując fragmenty bądź całe prace, co nie jest <laughs> naganne. I doszliśmy do wniosku, że żeby zrobić w tym roku konkurs na najlepszą kopię bądź też pastisz malarstwa światowego lub polskiego. Tu jest w dalszym ciągu znak zapytania, bo w rozmowach indywidualnych z szeregiem osób malujących pytałem się, jak widzą swój udział, czy widzą sens tego. Zdania są podzielone. Sądzę, że może dzisiaj, już po wyjściu stąd, kiedy spotkamy się kameralnie przy jakiejś tam, przy kawce czy herbatce, na ten temat będziemy rozmawiali. Zresztą jest szereg innych spraw, o których chcielibyśmy jeszcze z Państwem porozmawiać. To są takie dwie propozycje z naszej strony. I trzecia rzecz, która będzie niejako kontynuowaniem tego typu wystawy. Jest to pierwsza wystawa obrazująca Jędrzejów i okolice i chcemy to sukcesywnie organizować rokrocznie. Żebyśmy po prostu, żeby nasza placówka jako Dom Kultury, żebyśmy mogli zgromadzić maksymalną ilość prac, które są jakby świadectwem tej mijającej przeszłości. Przechodzimy bardzo często nawet naszymi ulicami i okazuje się, że za tydzień już tego domu nie ma. Czy coś tam się zmieniło? Warto byłoby to utrwalić dla własnej przyjemności i dla pewnego rodzaju dokumentu.
To nie muszą być prace jako dokument, jako zdjęcie, od tego jest fotograf. Mogą być to prace typowo artystyczne, jakieś refleksje na temat przemijającego czasu. I chcemy taką formę zachować. To by były z naszej strony trzy takie propozycje i później będziemy rozmawiali na ten temat, jak Państwo widzą udział swój w całej tej, w tych naszych kolejnych działaniach. Musiałem się spojrzeć na szefa. Myślałem, że on poprawi mnie, no ale nie poprawia, nie poprawił kawy. Dobrze.
Prezydent nigdy swojego rzecznika nie poprawia, bo to jak ja mogę?
A nie poprawia, tak?
Raczej odwrotnie, raczej odwrotnie.
Raczej odwrotnie.
Tylko Urbana poprawiali.
Ja ze swojej strony chciałem Państwu podziękować za udział w tej wystawie, za dostarczenie tych prac. I nie tylko w moim przekonaniu, ale również osób, które tutaj tą wystawę oglądały i to ludzi, nazwijmy to przeciętnych, ale również i osób profesjonalnie związanych z plastyką. Wśród tych osób jest opinia taka, że ta wystawa ma po prostu wysoki poziom, że generalnie zgromadzone tutaj prace są dobre. Sądzę, że być może akurat temat, który w niejakim stopniu jest inspiracją, czyli nasze miasto rodzinne, nasze okolice, może tutaj to spowodowały, że generalnie są to po prostu dobre prace. Ja rozumiem, że one powstawały w przeciągu kilku lat, no ale w sumie jest to po prostu plon. I cieszę się, że właśnie nasza ziemia i nasze miasto znalazło taki artystyczny, dobry wyraz. Jestem również przekonany, że ten pomysł, czyli prezentacja prac związanych z naszą ziemią, po prostu nie zostanie przez nas jako Dom Kultury zaniechany i przez Państwa. I sądzę, że w przyszłym roku również będziemy mogli pokazać prace, nowe prace związane właśnie z ziemią jędrzejowską, dla których właśnie inspiracją jest to, co Włodek mówił, odchodzący świat, ginąca architektura, pejzaż, otoczenie. Po prostu tego typu malarstwo właśnie w wykonaniu Państwa według mnie ma właśnie sens, bo to jest właśnie związane i z danym miejscem, z danym środowiskiem. No i to nadaje w sumie takiego po prostu przyjemnego kolorytu. I za to Państwu dziękuję i liczę, jak powiedziałem, na to, że w przyszłym roku również będziemy mogli zaprezentować nowe prace.
I ja jeszcze jedno słówko informacyjne. Przy okazji, kiedy szef mówił o poziomie tej wystawy, potwierdzam to, jeśli wolno mnie, <laughs> osobiście jako jednemu z twórców. Będziemy mieli okazję 16 września, również w czwartek o godzinie 17, tu na tej sali zobaczyć pracę naszych kolegów z całej Polski, uczestników ogólnopolskiego pleneru Wierna 93, na którą serdecznie w imieniu organizatorów tego pleneru, a nasz Dom Kultury jest współorganizatorem, serdecznie zapraszam. Zapraszam Państwa na przyszły czwartek o godzinie 17 tutaj na tą salę. To tyle.
16:30 czy 17?
16:30, przepraszam, 16:30.
W czwartek czy w środę?
Czwartek, 9,
16.
Aha, dobrze.
16, 16:30, czwartek.
16 września. Rozumiem, że Państwo już czujecie się zaproszeni. Dziękuję.